Wracając, nie?
Trzeba jeszcze tu zajechać, nie?
sto lat, sto lat.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo i wszystkiego dobrego. Do jutro.
Wszystkiego dobrze, dziękuję.
Albo dzisiaj. Nie dzisiaj. Do dwunastej.
Ale dzisiaj od północy.
dwunasta zero jeden jesteśmy w pokoju.
Żadnym pokoju, dwieście dwanaście. W świetlicy.
Dobrze.
Dobrze mówię?
Albo przy zdjęciach.
Albo przy zdjęciach.
No to zdjęcia będą do za dziesięć dwunasta.
No i sala seminaryjna, biblioteka.
Prawda? Zdjęcia do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt, ja bym prosił.
Wujek, ja tu biały proszek sypię, a ty mnie filmujesz.
No tak. Jeszcze rozpowszechni. Wiesz, co mój chrześniak już o mnie powiedział?
Mały ko mały koksik.
Że on się już boi otworzyć lodówkę, bo ja tam mogę być z kamerą albo z aparatem.
Mały koksik. No właśnie.
Aha. To lodówka to pół biedy. Toaleta na przykład.
Nie no, taki hard to nie. <laughs>
Mały koksik.
Taki hard to nie.
Zdrowia, wujek.
Hej.
Bo to, ta masa to jest bita śmietana. Fix. Myślę, że tak wygląda.
To może nie ale dobra.
Mm, I w środku są też maliny, widzę. I owoce były, nie?
Mhm.
Mhm.
Taki prawdziwie lekki.
Nauczę się. No to nauczę się. Nauczę się dla was takiego tortu.
Dobra.
Obietnica została nagrana.
Zgadza się.